Wiem, że przeważnie test samochodów prowadzą faceci, natomiast tym razem prowadzę test samochodu ja. Cześć kochani, witam Was serdecznie, tutaj Aneta w Belgii. A ten, kto oglądał moje odcinki, ten wie, że popsuł nam się samochód i musieliśmy kupić nowy samochód. I dzisiaj mogę Wam pokazać, mogę podzielić się z Wami, jaki kupiliśmy samochód. Zapraszam Was na testowanie samochodu. A kupiliśmy właśnie ten samochód, który tutaj stoi za mną. Jest to Kia ProCeed 2020. Jest to wersja kombi. Tak wygląda przód tego samochodu. Jest to Kia, tak jak widzicie, ma takie właśnie czerwone, fajne wstawki. Fajne oczy. Tutaj poniżej jest taki właśnie zderzak. Tutaj takie oryginalne właśnie koła. I kolejna wstawka takiego bajeru jak czerwony właśnie pasek. Bo ogólnie samochód jest w kolorze właśnie takim szarym. Niestety trochę jest on brudny, ponieważ w Belgii mamy taką pogodę, że non-stop pada. Także non-stop pada, także naprawdę nie opłaca się myć tego samochodu teraz. Tutaj mamy wlew do paliwa. Szyby są przyciemniane. Na dachu znajduje się taki właśnie spoiler. A tak prezentuje się samochód z tyłu. Widzicie? Takie ma oczy. ProCeed. Szyby przyciemniane. Tak świecą się z tyłu światła. Wygląda cały spód. Kolejny bok tego samochodu. Powiedzcie sami, jak prezentuje się ten samochód waszym zdaniem? Ja trochę czytałam o tym samochodzie i doczytałam, że właśnie to jest koreańska marka. To jest koreańska firma, gdzie właśnie chcieli zrobić samochód na podobieństwo takiego Porsche. Tak.
Tak wygląda cały samochód. A teraz przejdziemy już do środka i pokażę Wam, jak wygląda samochód w środku. Wnętrze samochodu prezentuje się tak. Jest to Kia ProCeed GT-Line. Tak jak widzicie, bardzo ładne są zagłówki, bardzo ładnie obszyte. Tutaj mamy trochę takiej ekoskóry jasnej. Dalsza część jest materiału pikowanego. Ja wsiadam do samochodu. Wsiadam do samochodu, ponieważ jest zimno. Wiem, że przeważnie test samochodów prowadzą faceci. Natomiast tym razem prowadzę test samochodu ja. No i jeżeli jesteście zainteresowani, to oglądajcie dalej. Tutaj, tak jak widzicie, fajnie są obszyte siedzenia. Bardzo ładnie, gustownie. Tutaj możecie zauważyć taką właśnie klamkę. Ona jest koloru takiego srebrnego. Natomiast cała ta otoczka tej klamki jest to kolor czarny i z połyskiem. Także to czasami mogą być widoczne odciski palców. Samochód posiada właśnie, tutaj są ustawienia światła. Tutaj jest, kiedy jedziemy i przykładowo zbliżamy się do pasa, to wtedy, kiedy jest za blisko tego pasa, to samochód daje nam ostrzeżenie. Tutaj jest tak samo, kiedy jest za blisko na przykład kolejnego samochodu, to również daje ostrzeżenie. Tak wygląda cała kierownica. Kierownica jest pokryta skórą, natomiast bardzo mi się podoba. Tutaj przy kierownicy co tu mamy? Oczywiście możemy odbierać telefon, jest zestaw głośno mówiący. Oczywiście, czy dobrze jedziemy swoim pasem. Jest również tempomat, a także plus minus mamy tutaj głośność ustawiamy, jeżeli chodzi o muzykę. Tak jak widzicie, cały dół, cały spód wygląda tak. Mamy tutaj wycieraczki gumowe. Przeważnie są w samochodach też materiałowe, a tutaj są właśnie gumowe. Mamy pedał gazu i pedał hamulca, dlatego że to jest samochód w skrzyni automatycznej, czyli w tej, w której ja najlepiej się czuję. Tak wygląda skrzynia biegów automatyczna. Tutaj mamy regulowanie ciepło, zimno, nawiew, Co tutaj jeszcze jest takiego fajnego, to to właśnie, że są podgrzewane siedzenia, to jest bardzo na plus i jest również podgrzewana kierownica. No i oczywiście mamy tutaj awaryjki, zamyka się samochód, tak. Hamulec ręczny tutaj jest. Tu mamy taki schowek właśnie na napoje. A tutaj mamy taki dosyć pojemny podłokietnik. I zobaczcie, pod tym podłokietnikiem znowu często trzeba to polerować. Powiem Wam, że podłokietnik jest naprawdę, naprawdę długi. Jak tutaj fajnie ten podłokietnik można przesuwać. O, widzicie? Do tyłu i do przodu. No i tak można sobie tutaj ustawiać. Tylnie siedzenia właśnie wyglądają tak. Bardzo ładne. Dość dużo miejsca. Szyba z kolei jest taka troszeczkę mniejsza w tym samochodzie, a sufit mamy ciemny. Ciemny sufit. Tutaj jest również podłokietnik. Są pasy, a także jest isofix. Czyli jeżeli ktoś ma na przykład dzieci z fotelikiem, to zaczepiamy do tego isofixu. W dalszej części tego samochodu jeszcze mamy oczywiście tutaj do ładowarki. I zobaczcie, teraz tutaj Wam pokażę, o, taki bajer. Widzicie, fajnie się zamyka, ale tak jak widzicie również, że widać na tym, no po prostu brud. Ktoś psiknie czy coś, no ale widzicie, też można sobie tu coś tutaj postawić. Niżej mamy taki schowek. Również coś tam można schować. Kluczyk Kia otwiera się tak, w taki właśnie sposób. O, jak scyzoryk, słuchajcie. I teraz muszę włożyć kluczyk do stacyjki. Mam kluczyk i wkładam go do stacyjki. Do stacyjki. O. Tak jak widzicie, samochód ma przejechane tylko 45 tysięcy, ponieważ ten samochód już mamy od dłuższego czasu i mąż nim jeździ do pracy. Ok. Tak jak widzicie, samochód jest na postoju.
Tu się zapaliły wszystkie diody. Ja sobie ustawię przykładowo na pupę, bo chcę, żebym miała cieplej, ale ja sobie zmniejszę ze względu na to, moi kochani, że tutaj ten samochód, kiedy on jest odpalony, to naprawdę szybko daje to ciepło w pupę. Ja już mam naprawdę, naprawdę bardzo cieplutko, także jestem z tego bardzo zadowolona. Cichutko chodzi. No i samochód ma dopiero 4 lata. Tak jak też widzicie, tutaj mamy do otwierania szyby z przodu i z tyłu. I to jest bardzo fajne, ponieważ w mojej Kia Ceed tej starej, to na przykład mam tylko otwieranie na przednie szyby elektryczne, natomiast z tyłu już nie, także to jest fajne. No i oczywiście mamy też tutaj do operowania lusterek, jak ustawić te lusterka. One też się zamykają same, kiedy zamkniemy samochód. I tutaj mamy, tak jak widzicie, ten większy ekran. O, muzyka gra nawet, ale już wyłączę. Tutaj mamy całe menu. Oczywiście ja Wam całego menu jeszcze nie będę pokazywać, ponieważ jeszcze do wszystkiego musimy dojść. Nie ma jeszcze tutaj wszystkiego ze względu na brak czasu. Co Wam jeszcze mogę pokazać, to przy tej kierownicy właśnie znajdują się biegi. Tak, to są właśnie biegi, czyli tak zwana jest tutaj łopatka. To jest tak zwana łopatka i można sobie biegi zmieniać ręcznie. Tu jeszcze możecie spojrzeć całe wykonanie samochodu, jak wygląda. Ekoskórka, dosyć miękka. Tu jest w ogóle fajne wykończenie też, bardzo ładne. No i tutaj mamy ten taki połysk, gdzie trzeba to właśnie często dosyć właśnie polerować. Ta część tutaj taka z połyskiem to jest piano black. Mamy tutaj również lampki, a także jest schowek oczywiście na okulary. Tak. Także jest fajnie. Tak możemy również światło zapalić. Tak, i tutaj mamy jeszcze lusterko. Tak, lusterko wygląda tak. I tutaj zapalamy światełko. Tak. Ok, kochani, no to co? Samochód rozgrzany, a ja będę zabierać się na przejażdżkę. Ureguluję sobie jeszcze wszystkie lusterka, czy na pewno jest ok, bo to trzeba sprawdzić przed wyjazdem. Koniecznie zapiąć pasy musimy.
Przed wyjazdem ustawić sobie fotel i w drogę. I oczywiście, tak jak widzicie, jest tutaj kamera. Kamera jest tylnia. To jest bardzo fajne. Dobra. Ok, czyli jedziemy, jedziemy w drogę, moi kochani, jedziemy. I co? No powiem Wam, że jak na początek to dobrze. Oczywiście tym samochodem będzie częściej jeździł mąż, chociaż mnie mąż już tutaj nakłania, żebym sobie pojeździła. Ja tak za bardzo nie chcę, bo nie lubię zmian, ale zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. Chyba sobie obniżę jeszcze siedzenie. O, tak. Okej. Teraz wiecie, kwestia przyzwyczajenia, ale mam nadzieję, że dojadę do domu. <laughs> Powiem Wam, że trudno jest mi się przyzwyczaić do takich właśnie nowości i powiem Wam też, że wolę takie właśnie po prostu stare, proste rzeczy, a tutaj jest takich trochę więcej różnych bajerów i po prostu muszę się przyzwyczaić. Powiem Wam tak, kierownicę bardzo dobrze się trzyma. Kiedyś miałam też okazję jechać nowym samochodem, nowiutkim Peugeotem i powiem Wam, że ta kierownica była mniejsza. Natomiast tutaj bardzo wygodnie się trzyma tą kierownicę, fajnie się prowadzi ten samochód, jak na razie. Co Wam powiem, że kwestia przyzwyczajenia do tego, gdzie jest szyba przyciemniana, ponieważ w mojej Kia Ceed nie mam przyciemnianych szyb i lepiej mi się jednak patrzy, a tutaj jednak są przyciemniane i będę musiała trochę się przyzwyczaić do tego. No co, ogólnie Wam powiem, że siedzenia, mimo tego, że wyglądają tak, jakby były twarde, to w rzeczywistości siedzi się bardzo wygodnie. Są bardzo wygodne. No przyjemny jest. Co ja tutaj mogę powiedzieć więcej? No wiecie, ja jestem w terenie zabudowanym, także mogę jechać tylko maksymalnie 50 na godzinę. Póki co się nie rozpędzam, nigdzie w jakąś tam dalszą trasę nie jadę. Także za dużo tutaj nie mogę powiedzieć. Natomiast operuje mi się bardzo dobrze tym samochodem. Jest naprawdę wygodny. Oczywiście muszę uważać, bo jedzie pani na hulajnodze. Tak.
Jedzie pani na hulajnodze i będziemy się wlekli trochę. Ten samochód jest w kombi i nie jedzie mi się specjalnie jakoś tak źle. Przeważnie kiedy jechałam samochodem w kombi, to tak dziwnie, a tutaj nawet nie mam uczucia, że to jest kombi. Także podejrzewam, że z parkowaniem nie będzie jakiejś tam katastrofy. <laughs> Tak jak widzicie, ja już dojechałam do domu, stoję właśnie pod domem. I co Wam mogę powiedzieć? Powiedziałam tyle, co wiedziałam. Natomiast czy polecam kupić ten samochód? Jeżeli macie taką okazję, to bardzo polecam. Kupujcie Kia, są to bardzo wygodne samochody. Wyposażenie w środku jest bardzo fajne, przyjemne. Bardzo miło prowadzi się ten samochód. I tak jak ja z doświadczenia, bo ja mam starą bryczkę Kia, mój samochód naprawdę nie psuje się. Koreańskie samochody są bardzo dobre. Kia ProCeed. Testowało mi się ten samochód bardzo przyjemnie. Tak naprawdę była to moja druga jazda tym samochodem. Jeżeli nadarzy się taka sytuacja, że będę musiała prowadzić ten samochód, to powiem Wam, że z przyjemnością poprowadzę ten samochód. Ja osobiście bardzo lubię małe, zgrabne samochody. Nie przepadam za kombi, natomiast ten samochód jest w kombi i powiem Wam, że naprawdę nie mam takiego uczucia, poczucia, żeby on był właśnie taki długi. Z kolei jednym takim minusem tego samochodu to jest właśnie mały bak. Także jeżeli chcecie zrobić ponad 1000 kilometrów, to podejrzewam, że będziecie dwa razy tankować. Tak. Ja podzieliłam się z Wami testem z samochodu Kia ProCeed, bo tak jak niektórzy mnie oglądali, to wiedzieli, że stary samochód nam się popsuł. Musieliśmy kupić nowy samochód. No i teraz będę miała okazję, żeby jeździć właśnie częściej do sklepów z używanymi rzeczami, na moje ulubione Kringwinkel. Także teraz już mi mąż nie będzie podbierał mojego samochodu, ma swój, ja mam swój święty spokój i więcej czasu dla mnie i dla Was, moi drodzy widzowie.
Jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Pozdrawiam Was serdecznie, Aneta w Belgii.